Siemanko moi kochani, witam was ponownie na kanale Po prostu Geek, z tej strony Kuba. Dziś mam dla was kolejną nowość, tym razem wjeżdża Ninjago, tak jest, to to ten set, moi mili. Bang! Zestaw o numerze siedem jeden siedem dwa zero. Zaczynajmy. Tak jak już wspomniałem w odcinku z pierwszym Ninjago, mam nadzieję, że się wyświetli gdzieś tutaj. Bardzo podobają mi się pudełka, naprawdę bardzo podobają mi się pudełka. Co my tu mamy dzisiaj? Dzisiaj mamy zestaw z mechem. Mamy ognio-kamie-, ognisto-kamiennego mecha, moi drodzy. Mamy tutaj pięć figurek, także jest całkiem sporo. Fajny mech, jak powiedziałem wcześniej, te pudełeczka, grafiki są coraz lepsze. Bardzo mi się podoba. Podobają mi się wilani, czyli te zielone ludki, którzy, którzy tu, które tu są, widzicie? Te zielone ludki, które tu są, bardzo mi się podobają. E, co do samego mecha, nie wiem, zobaczymy za chwilę. Tak wygląda tył pudełeczka. Minus tego zestawu jest taki, że nie ma w nim zawartych elementów gry, które są zawarte w innych, w pozostałych czterech zestawach. Mamy co prawda e, wilanów, czyli złych, e, złych bohaterów tutaj i mamy ekstra miecz, który możemy zdobyć prawdopodobnie podczas gry, ale samego elementu gry nie mamy, czyli elementu planszy nie ma w tym zestawie. Przejdziemy po prostu do samego mecha od razu i nie będziemy się niczym innym przejmować. I tak zrobimy. Yo! Wielkiego, wielkiego mecha. Co? Najpierw Wam go opiszę, a później powiem, co mi się nie podoba, albo co mi się podoba. A więc tak. Mechy, które wychodzą teraz na ten sezon, różnią się całkowicie, całkowicie różnią się od poprzednich mechów, które były budowane, wydawane wcześniej. Mechy te naprawdę mają całkiem, całkowicie różną konstrukcję, ale dobra, jak sami możecie zauważyć, mamy bardzo ładny hełm naszego mecha z nadrukiem smoka. Moi mili, ten hełm możemy podnieść do góry i robi nam się miejsce tutaj na dwóch ninjago, dwóch ekstra wojowników, którzy mogą się schować w tym też mechu. Mamy przezroczystą szybkę. Mamy w ogóle mecha podzielone na dwa kolory, bo jedna, jedna część mecha to jest ogień, druga to jest skała. Tak, druga to jest skała. Ogólnie elementy wszystkie są, znaczy obie strony są wyko- wykonane tak samo z użyciem po prostu innych elementów, jeśli chodzi o nogi. Tutaj mamy różnicę między tymi dwoma nogami, jest ten klocek, który imituje skałę i tutaj mamy płaski klocek imitujący ogień. Buty tego mecha są zbudowane tak samo, oba tak samo, tylko tak samo w innych kolorach. Poza tym Rączki różnią się od siebie, nie dość, że kolorami, to różnią się jeszcze budową. Tutaj, jak możecie zauważyć, mamy dwa palce tylko, które możemy odgiąć. Możemy wtedy zobaczyć środek i tu jest trzeci palec. Tutaj mamy jeszcze skałę i dwie wyrzutnie niezaładowane, żeby gdzieś nie szukać później klocków po pokoju. Następnie jego naramiennik porusza się w takiej pozycji. Możemy go odsłonić, możemy zrobić z nim tak, widzicie? Czyli możemy go też przestawić, a poza tym po, w, tutaj pod tym naramiennikiem, jak podniesiemy, mamy miejsce na broń, moi mili. Tak jest, mamy miejsce na broń, czyli tutaj mamy taki schowek, podnosimy i tutaj mamy jedno miejsce, a obok mamy drugie, czyli możemy schować dwie broni, możemy schować tarczę. Widziałem, że niektórzy chowali tarczę, e, więc jest e, mnóstwo, mnóstwo możliwości. Jeśli przeniesiemy się na drugą rączkę, ta jest troszeczkę inaczej zbudowana, nie ma żadnych wyrzutni. Czerwona wygląda trochę jak ręka Hulkbustera. Poza tym ma trzy palce, jak możecie zauważyć, ma tutaj trzy palce plus czwarty palec kciuk jest tutaj i możemy nim teoretycznie zamknąć tą całą rękę i będzie on trzymał ten wspaniały miecz. Następnie, tak jak w poprzednim, tak jak tutaj, możemy ten naramiennik podnieść. Ten jest znowu inaczej zbudowany, jest łamany na dwa. Ta część też się porusza. Poza tym ta część się porusza i możemy go podnieść do góry tak samo jak tam, w tamtym, w lewym. A tu też mamy miejsce na broń. Jak sami możecie zauważyć, tutaj mamy znowu dwa złote miecze schowane. I tak samo, gdy zamkniemy nasz, nasz naramiennik, cała broń się schowa, nie będziemy nic widzieć. Poza tym, jeśli chodzi o część bicepsową, samą część bez e, przykrywki jest identyczna w obu przypadkach, po obu stronach. Wróćmy jeszcze na chwilę do głowy, bo tak jak w skrócie powiedziałem, ta głowa się nam podnosi. Bardzo ładnie jest przód tej głowy zmontowany, bardzo mi się podoba, są oczka, jest maska, tutaj mamy jakiś hełm, a poza tym tu jeszcze na środku mamy tak jakby irokeza, jak sami możecie zauważyć. Taki miecz wmontowany i też możemy nim poruszać góra-dół, w zależności od tego, jak nam się podoba. I tutaj te boczne skrzydełka też możemy poruszać. Poza tym tył, nic specjalnego, ogólnie z tyłu. Takie coś mogliśmy już spotkać w białym mechu, który stoi za mną, ten tu, który uważam, że jest o niebo lepszy, ale do tego wrócimy. E, tu mamy jeszcze uchwyty na broń z jednej i z drugiej strony. Tutaj mamy akurat nie wsadzoną tarczę, a tu mamy wsadzony miecz. Także tu też możemy sobie, czyli możemy bardzo sześć, sześć miejsc na schowanie broni mamy. No i możemy dwóch, e, dwóch ninjago wsadzić. Dobra, przejdźmy teraz e, do mniej przyjemnych kwestii.
Tak jak mówiłem, mechy w tym roku się różnią, znaczy te nowe mechy różnią się od starszych mechów. Tak samo mech, który był z Monkey Kida, jest zbudowany na tej samej zasadzie. W tym roku mechy nie posiadają kolan, czyli nie możemy wyprostować mu nogi. Jest, ta część jest nieruchowa. Tu tak, bardzo wysoko podnosi nogę i możemy zrobić front kicka. To wygląda fajnie, jak zaraz, jakby wjeżdżał z buta, ale to jest tyle. Stopy nie ruszają się przód, tył, możemy je obracać za to w tą stronę, <laughs> przynajmniej o, możemy w dwie strony je obracać, ale to wtedy nam się robi taka stopa, a ja bym chciał, żeby to się nam prostowało, bo wtedy jest większe pole manewru. Tak samo możemy jeszcze ruszyć góra-dół i przód, ale to wygięcie bardzo mi się nie podoba. No kurde, w tamtym mechu bardziej mi się to wszystko podobało. Naprawdę. Bardziej jeśli chodzi o samą posturę, jeśli chodzi o właśnie nogi, jest to o wiele lepiej rozwiązane niż w, znaczy w starszych mechach niż tym. Nawet ręce czy przeguby są drobniejsze. Wszystko jest drobniejsze w tamtym mechu, a muszę powiedzieć, że jest bardzo wytrzymały, bo spadł mi dwa razy i wytrzymał próbę upadku z wysokości półtorej metra. E, tutaj też rączki się nam jeszcze ruszają, jak sami widzicie, mogą się ruszać sto, trzysta sześćdziesiąt stopni, możemy je obrócić, ale tutaj no, ta pusta przestrzeń na łokciu bardzo też mi się nie podoba. Ta przestrzeń jest no, niezabudowana. Tutaj jest ogromna rękawica, tutaj jest ogromny biceps, a tutaj ten łokietek taki malutki, niezabudowany. E, nie wiem dlaczego. Z drugiej strony już jest bardziej zabudowany tylko dlatego, że ta płytka tutaj troszeczkę go zasłania i no i wygląda, o, wygląda to naprawdę, wygląda to o wiele lepiej z jednej i z drugiej strony. E, mamy większy korpus tak samo. Ten mech jest większy, ale no korpus e, nie, nie, nie jakoś mnie nie ruszał. Czekajcie, dajcie mi momencik. Jak zwykle musiało coś spaść, ale don't worry, be happy. Ja wolę tego, widzicie? Widzicie różnicę w nogach?
Chudsze nóżki, możliwość poruszania w kolanach, możliwość innego ułożenia stóp. Ta stopa też może się poruszyć tak jak ta w sumie, z tym, że ta jest jeszcze bardziej płaska, on jest bardziej chudy w tułowiu. Eee, tak samo brzuch i część klatki też jest inaczej skonstruowana. Widzicie, jakie on ma ogromne nogi? Strasznie ogromne nogi. Weźmy go z boku. Wygląda, jakby był cały czas zgięty, a weźmy tego z boku, jak wygląda ten. Ten wygląda, jakby miał, ten wygląda jak robot. Naprawdę, ten z tymi zgiętymi wygląda jak robot, ten wygląda jak mech. Ten wygląda jak mech według mnie. Choć jest ładny, duży, to i tak stuprocentowo nikt nie zrobił, jeszcze nie widziałem Monkey Kida mecha na żywo, który mam zamiar też Wam przedstawić, ale według mnie to jest jak na razie najlepszy mech, jaki powstał z Lego Ninjago. Jest to mój trzeci mech, ten jest trzecim mechem z Ninjago, ale ten jest najładniejszym, najlepiej zmontowanym według mnie i wyglądającym mechem. Ten jest dwukolorowy, dobra, próbowali coś tam ogarnąć dwukolorowego mecha, nie wiem, nie widzę tego. Co mi się najbardziej podoba, to chyba ten hełm tego tutaj naszego koleżki. Ten hełm mi się chyba najbardziej podoba, a tak poza tym dalej ten mech wygrywa. Jeśli chcecie kupić sobie mecha i ładnie, żeby wyglądał, ten jest, ten jest, ten, ten, ten. Dobra, moi mili, tak wyglądają mechy. Powiedziałem, co o nich myślę. Ten ma jeszcze dodatkowo skrzydełka, ma dodatkową, dodatkowe części. Ten nie ma. Dobra, przejdziemy sobie teraz do minifigurek. I oto nasze minifigurki. Kai, Nia, Cole, Moe, Murt. Murt, Murt. Tak, tak, moi kochani, tak jest. Oto wszystkie te figureczki, które możemy tutaj ogarnąć. Jak sami widzicie. E, mamy tak. Wszystkie maseczki naszych ninjów są takie same, jak mogliście zauważyć. Wszystkie, niezależnie od zestawu, wszystkie będą takie same. E, jeśli chodzi o czerwonego ninja, ma bardzo ładny e, nadruk smoka, taki sam jak możemy znaleźć na tarczy. E, z... Jeśli chodzi o Nyję, Naję, Nyję, e, srebrny, tak jak powiedziałem wcześniej, we wcześniejszej recenzji mniejszego zestawu. Mamy bardzo ładny torsik, jak widzicie mamy tutaj zbroję na torsiku, plus pod zbroją jakieś kłaczeczki wy, wystają z tego. E, I następnie zostaje nam na sam końcu kol, gdzie jest złoty. Bardzo mi się podoba ta kolorystyka, jeśli o to chodzi. Podoba mi się to złote, żółte rączki, czarne, e, czarne dłonie, plus na jego torsiku mamy nadrukowany, nadrukowanego lewka, tak samo, to znaczy to jest smok się założę, plus mamy bardzo ładne zdobienia, pasek w kolorze brązowym, I wszystko to przechodzi sobie na nóżki. Nie wiem, czy widzicie nóżki. Tu proszę, przechodzi wszystko na nóżki. Do wszystkich naszych żołnierzyków, znaczy <laughs> do wszystkich naszych wojowników ninja dostaliśmy tarcze. Jedynie Naja była z szarą, reszta była ze złotymi tarczami, które mogliśmy umieścić w naszym mechu. Dobra, tych trzech, tym trzem wojownikom podziękujemy, bo powiedziałem panom, ale tam była też pani. Dobra, i mamy tutaj naszych przeciwników. Uważam, że te orki, trolle, czy kim oni są, są niesamowici. Tak jak wspomniałem wcześniej, mają ekstra, mega ekstra nadruki. Te buźki są też mega fajne. Z, w dodatku, jeśli dołączymy do tego te włosy, no robią robotę. Jedna jeszcze kozacka rzecz, podoba mi się miecz. Miecz, moi mili, miecz, taki miecz dostaliśmy z nimi, jest wielki, poszczępiony, przerysowany. Jest niesamowicie, pasuje do tych postaci. Dajcie mi znać, gdzie były wcześniej wykorzystywane te miecze, miecze może w jakiejś Władcy Pierścieni, może w Hobbicie, może gdzie indziej. Nie wiem, nie widziałem. Pierwszy raz spotykam się z tym mieczem i dla mnie jest to jeden z najlepszych elementów w tym zestawie, czyli ten właśnie poszczępiony wielki miecz. Tego Wilana już widzieliście we wcześniejszym. Oni wyglądają identycznie tak samo, obaj są identyczni z tym, że ten ma właśnie taki skórzany naramiennik, który też wygląda super w ogóle. No te postacie są dla mnie bomba, mega ekstra. I na sam koniec został nam dodatkowy element, który teoretycznie moglibyśmy dołączyć do gry, bo jak widzicie w grze yy, elementy są mocowane na takich samych pomarańczowych płytkach yy, z szarymi klocuszkami. Tutaj mamy zielony płomień, bo dużo tam zielonego płomienia i miecz. Tak jest, mamy miecz ich albo ni, albo hi, nie wiem, który na samym, na samej rękojeści tutaj ma czaszkę wyrzeźbioną. Nie wiem, czy zobaczycie, ale ma tutaj czaszeczkę wyrzeźbioną. Wygląda niesamowicie. Mam nadzieję, że jakoś to będzie można podpiąć do całego zestawu i zrobić sobie po prostu do gry i zrobić tą grę troszeczkę większą o jeden ruch. Przydałoby się, żeby tutaj była jeszcze płyteczka, dajmy na to, ze strzałką i byłoby to już e, zrozumiałe, że nie jest jakiś wielki element, nieobowiązkowy, ale mógłby w tej grze się znaleźć. I tak oto, moi drodzy, tak przedstawia się ten zestaw. Mech nie zrobił na mnie jakiegoś wielkiego wrażenia. Jest spoko, ale, ale bez wow. Bez wow, jak dla mnie. Są lepsze, myślę, że mech ostatnio tego Demon Bull Kinga bardziej mi się podobał, bardziej pasowały mu te nogi, bo te nogi były zbudowane tak samo wygięte. Miał inne zastosowanie znowu w rękach, też mi się bardziej podobało niż to, które jest tutaj. Także nie wiem, mogliby się postarać jeszcze bardziej, jeśli o to chodzi. Dobra, ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać w komentarzach co i jak, jak, wasze, jak Wam się podobał zestaw, czy kupicie, czy nie kupicie jakieś zestawy z Ninjago, bo ja na pewno jeszcze jakieś zakupię. Dobra, ja się z Wami żegnam, bądźcie grzeczni i niech geek będzie z Wami. Yo!